No i płynie. Okej, jesteśmy na wodzie. Dwa pierwsze brania już za mną. Piękny szczupak, niestety nie mogłem go na tym prądzie dobrze podciągnąć i po walce nam uciekł. Ale przynajmniej nie zeżarł obrotówki, bo łowię na fluorokarbon, także dla niego to przegryźć to wiecie, nie jest w ogóle problem. Następnym razem może ja wygram. Obrotówka bardzo chodzi po wierzchu. O, to całkiem ładny okoń, słuchaj. No. Ładny, piękny. O, no takiego fajnego, taka piękna rybka. Płynie. No, dzisiaj jest taki dziwny dzień, że drobny okoń w ogóle nie bierze. Albo to jest już ładny okoń, albo w ogóle nie będzie brania. Także o, ale jest fajna rybka. Piękny. O, ale sztuka. No i poszedł. Ale kawał konia. Tam chyba stoją pod brzegiem, wiecie?
He, jest i okoń. Okoń, okonek. Mały, ale fajnie, że wziął. Hop. Taki piętnastaczek. Pewno są i duże, jeszcze większe, tylko to trzeba ciągnąć po dnie. A ja mam trochę problem z ciąganiem po dnie, bo moja obrotówka jest trochę zbyt lekka. Może gdzieś tu do tyłu świsnę. Nie jest prosta sprawa pod ten nurt podpłynąć, wam powiem. Trzeba pod takim kątem to robić, bo inaczej to nic. Dobra. O, fajny. Ładniutki. Miałem dosyć sporo brań, ale te brania są tak delikatne, że nawet na blachę rzadko kiedy je się uda zaciąć. Konie dzisiaj po prostu są wybredne. To jest chyba spowodowane tym, że deszcz popadał.
Komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie mój kanał, aby pomóc mi robić coraz lepsze filmy. Do zobaczenia nad wodą i oczywiście miliona ryb w podbieraku.